Szymon Hołownia wytoczył pozew przeciwko Mentzenowi. Afera poszła o to zdjęcie, gdzie Sławek Mentzen zasugerował, że osoby widoczne na obrazku są nielegalnymi migrantami prosto z granicy polsko-białoruskiej. Hołownia z kolei twierdzi, że to byli tylko uczestnicy Wigilii dla potrzebujących, a to, co wygaduje Mentzen, to są zwykłe brednie i kłamstwa. Nawet nie wnikając, czy Hołownia ma rację, czy nie, to powiedzcie mi, dlaczego on jako kandydat na prezydenta zajmuje się w tej kampanii tylko i wyłącznie drugim, innym kandydatem na prezydenta. Jego kampania jest ostatnio tylko i wyłącznie o Mentzenie i Konfederacji, jakby totalnie nie miał innych tematów.
Mentzen, Mentzena, Mentzen, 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 Mentzena, Mentzena.
On wam nie powie tego wprost, ale wie, że nie ma samemu kompletnych szans na drugą turę, więc wysłali go tam tylko po to, żeby podgryzał innych kandydatów. A kończąc ten wątek, to sąd uznał w trybie wyborczym, że Hołownia jednak ma rację, więc może to potraktować jako pocieszenie, kiedy zobaczy swoje pięć procent w sondażach. Obserwuj profil mój, czyli Polityka Siwego.